Dnia czternastego października jest sobie Dzień Nauczyciela. Z okazji Dnia Nauczyciela życzymy im wszystkiego najlepszego.
Tak naprawdę to nie jest Dzień Nauczyciela, tylko Dzień Edukacji Narodowej, więc też nasze święto.
Z tej okazji zamienimy się w nauczycieli i coś ciekawego wam pokażemy.
Chcieliśmy wam pokazać, jak działają Google aplikacje dla szkół.
Nasza szkoła ma dostęp do Google aplikacji.
W naszej szkole każdy nauczyciel i uczeń ma tam swoje konto.
Każdy ma dostęp nie tylko do poczty, ale również do olbrzymiego sieciowego dysku.
Każdy z nas ma nielimitowane miejsce na dysku i może wgrywać do niego foldery i pliki.
I każdy ma tam dostęp.
Każdy z uczniów i nauczycieli ma tam swoje konto z filogdańsk kropka p l. Nasz dysk ma nielimitowaną pojemność. W dysk możemy wgrać różne pliki i foldery, które nawet możemy otworzyć y, przez telefon.
Na, nas-, na naszym dysku mamy także aplikacje takie jak Word, PowerPoint, Excel i Pa-, i Paint.
Naszym dyskiem sieciowym powiązane są takie aplikacje jak Word, PowerPoint, Excel i wiele innych.
Każdy dokument możemy dzielić między sobą. Wystarczy kliknąć przycisk udostępnij, wpisać nazwę i możemy zdecydować, czy odbiorca może edytować, komentować czy wyświetlać dany dokument.
Nasza klasa ma własną zamkniętą grupę na Facebooku, przez co zawsze możemy komunikować się z naszą panią. Nasza pani stale utrzymuje z nami kontakt i pomaga w pracach domowych. Zobaczcie!